On już jest chyba od góry do dołu cały PiS. Pisowiec.
Co pani myśli o Pawle Kukizie jako polityku?
No zmienny jest, no. Zmienny bardzo i nie wiadomo, czy wytrwa teraz przy swoim. Ciekawe, bardzo jak on się teraz zachował. <laughs>
No mi się zdaje, że on jest za PiS-em, nie?
Co pani myśli o Pawle Kukizie jako polityku?
Bardzo dobry facet.
Oj, bardzo źle. Nie lubię go, po prostu nie lubię go.
Dlaczego?
Nie pasuje mi do tej polityki. Do śpiewania tak, ale do polityki nie.
Może być.
Co pani myśli o Pawle Kukizie jako polityku?
Proszę pana, nie myślę o nim jako polityku niestety.
A dobre zdanie czy złe pani ma?
No raczej złe. Nie lubię ludzi, którzy mówią co innego, robią co innego, jeszcze myślą co innego. Nie lubię, lubię ludzi prawych, uczciwych. A tu niestety chyba tak nie jest.
A po tym słynnym głosowaniu, w którym zagłosował razem z rządem, między innymi za lex TVN, pojawiły się głosy, że mógł zostać skorumpowany. Czy pani podziela takie opinie?
Nie, nie podzielam, nie. To jest propaganda, bo oni wszyscy tam rozdają. To jaka władza by nie była, to musi swoich wszędzie powkładać, a tu w naszym samorządzie jest inaczej. No zawsze swoimi się obsadza. Zmienią się inni, przyjdą inni i też będą obsadzać swoimi. Tak było, jest i będzie.
Czy pana zdaniem mógł zostać skorumpowany?
Jak każdy.
Pojawiły się takie głosy, że został skorumpowany. Czy pan podziela takie opinie?
Oczywiście. Oczywiście.
Pojawiły się głosy, że został skorumpowany. Czy pani podziela takie opinie?
Tak. Tak.
Tak.
Proszę pana, no coś się na pewno musiało stać, no bo pomylić się mając dwa guziki. Nie chcę używać brzydkich słów i nie obrażać nikogo, nie chcę nikogo obrażać, ale przy dwóch guzikach, no nie on jeden się mylił, bo w Sejmie już się różni mylili, prawda? No akurat tak się stało, źle się stało, bo no przecież Paweł Kukiz to jest osoba, która pamięta czasy, bo młodzież, tak jak pan, to możecie nie pamiętać. Znacie to od rodziców, z opisu dziadków rodziców, a on przeżył niektóre rzeczy, więc chce do tego wrócić. To może mógł sobie wybrać kraj, gdzie jest tak, jak chce, żeby było, a nie fundować to wszystkim Polakom.
A Paweł Kukiz szedł do polityki, przedstawiał się jako antysystemowiec. Czy pana zdaniem dzisiaj można go tak określać?
Nie wiem. Zobaczymy w następnych wyborach.
Tak no mówił, no życie mu pokazało, że inne życie, a i co innego gadać, jak się jest daleko, a życie koryguje wszystko. Chyba nie wiedział, czy nic nie wiedział o życiu i tak gadał. Bo jakby coś wiedział, to by tak chyba nie gadał. Teraz się coś dowiedział.
Paweł Kukiz, kiedy szedł do polityki, przedstawiał się jako antysystemowiec. Czy pana zdaniem obecnie można go tak określać?
No nie wiem, wie pan, to mieszają w tej polityce, że nie wiem.
Tego to nie wiem. Tylko po prostu nie lubię go jako polityka.
Paweł Kukiz, wchodząc do polityki, przedstawiał się jako antysystemowiec. Czy pani zdaniem nadal można go tak oceniać?
Nie. Jestem przeciwna Kukizowi teraz.
Nie, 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 no w ogóle wie pan co, właściwie to ja uważam, że takimi osobami to szkoda czasu i szkoda zdrowia. Nie powinniśmy się zajmować, bo robimy mu wszystko jedno, reklamę dobrą czy złą, mówi się o nim i to tak jak się mówiło, że niech o mnie mówią byle co, byle nazwiska nie przekręcili. I wie pan, nie zasłużył sobie na to, żeby poświęcać mu czas. Pana czas, mój czas. Dlaczego? Jest tyle fajnych ludzi w kulturze, w sporcie. No, siatkarki zaczęły Mistrzostwa Europy, wygrały pierwszy mecz, trzymajmy kciuki za drugi. Takie rzeczy, a nie Kukiz. Kto on jest?
Paweł Kukiz jest obecnie przystawką Prawa i Sprawiedliwości?
A każdy może być, jak chce.
Nie wiem, czy jest przystawką, czy nie. On od czasu do czasu jest wszystkich przystawką. No. Nie tylko, a może jest, a może nie jest, nie wiem. A skąd ja mogę to wiedzieć? No. Nie wiem, bo może mu się znów wiatr zawiać w inną stronę i będzie inną przystawką. Ja nie wiem, tego nie wiem.
Mówią niektórzy, że jest przystawką PiSu, bo głosował
Absolutnie nie.
Tak, tak. Tak. Jest przystawką PiSu. I źle nie robi.
Czy pani zdaniem Paweł Kukiz jest obecnie przystawką PiSu?
Oczywiście. Oczywiście.
Tak.
Czy pani zdaniem obecnie Paweł Kukiz jest przystawką PiSu?
<laughs> Proszę pana, kim on jest? Przystawką PiSu. On już jest chyba od góry do dołu cały PiS. Pisowiec. Wie pan, tak brzydko się mówi pisior, nie? Może tak.